Proszę Państwa, Pan wymienił ten katalog różnych świadczeń, ich na pewno było sporo, ponad dziesięć. Ja mogłabym zadać pytanie, które z nich poza pięćset plus wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości, tak? Kiedy wprowadziliśmy w kwietniu, to było pierwsze, pierwsze świadczenie, które my wprowadzaliśmy i cały ten system dotychczas nieskoordynowanych też świadczeń przy niskich świadczeń, tak? Bo one się kumulowały, ja te wszystkie świadczenia z całą pewnością, panie wójcie, lepiej od pana, przepraszam, znam, bo jakby w tym systemie funkcjonuje też od dawna i wiedzieliśmy o tym. Państwo wiecie, że na etapie, na etapie wprowadzenia tego programu, jak był pierwszy projekt w ramach pierwszego czytania, wliczanie pięćset plus było do kryterium dochodowego, było do dochodu przy pomocy społecznej i przy świadczeniach rodzinnych. Tylko wtedy, proszę Państwa, była ogólnopolska też awantura wszędzie, gdzie się dało, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jedną ręką daje, a drugą ręką zabiera. Ja wtedy liczyłam to, co Pan mówił, to zyskamy pięćset, a stracimy tyle i tyle. Więc proszę Państwa, ustawa Rodzina pięćset plus zobowiązuje ministra rodzin, sami się do tego zobowiązaliśmy, do oceny, kompleksowej oceny wszystkich świadczeń, które rodzina otrzymuje, oceny wpływu na rynek pracy i inne obszary i będziemy, jeżeli tego będzie wymagała sytuacja, będziemy tych zmian dokonywali.